O tym, że naprzemienne działanie ciepła i zimna dobrze działa zarówno na nasz organizm, jak i skórę czy włosy, to wiemy. Ale że taki szok termiczny działa również odchudzająco, o tym powie nam Kalina Ben Sira, prezes kliniki La Perla, a także Beata Zajączkowska, kosmetolog, która już tam wykonuje pewne zabiegi. Kalino, co się tam dzieje? Dlaczego ten szok termiczny działa?
Cryotshock, sam sprzęt się nazywa CRYOTSHOCK, polega na wykorzystaniu od lat znanych i sprawdzanych zasad, które leczą.
Mhm. Mhm.
Leczenie zimnem, o kriokomorach wszyscy słyszeli, do czego są wykorzystywane, ale jeszcze nigdy w estetyce, w medycynie estetycznej nie zostało wykorzystane urządzenie, które łączy w sobie zarówno grzanie, jak i chłodzenie. A chłodzenie w tym sprzęcie to jest nawet do minus 18 stopni, a grzanie do plus 40. I oprócz tego, że możemy zadziałać na tkankę tłuszczową, to jest zabieg, który w tej chwili wykonuje Beata, możemy również zwalczać celulit, jak i redukować luźną skórę, na przykład skórę po ciąży. I teraz czym to się różnią te zabiegi od siebie?
Mhm. Tak.
Zabiegi od siebie różnią się czasem operowania niską temperaturą. Jak ta temperatura jest niska? Czy ona jest minus 11, minus 8, minus 5? I naprzemiennie wykorzystaniem ciepłej temperatury. I teraz długo czy krótko? I jeżeli działamy na tkankę tłuszczową, to zaczynamy od działania niskimi temperaturami. Tkanka tłuszczowa nie lubi niskich temperatur i apoptoza, która później zachodzi, czyli śmierć komórki tłuszczowej, to jest czas, proces około 3 tygodni i to jest proces, w którym my czekamy na pierwsze efekty.
Mhm.
Takich zabiegów musimy wykonać 4 w odstępach dwutygodniowych. A jeżeli wykonujemy zabieg na luźną skórę, który wykonujemy już po redukcji tkanki tłuszczowej, jeżeli taki problem wcześniej zaistniał, to trwa sam zabieg dużo krócej i zaczynamy działać od ciepła.
Mhm.
I jak to działa, jak to wygląda, to widzimy na głowicy. Widzimy światło. Światło niebieskie chłodzi. Światło czerwone to jest światło, które mówi, że grzeje, a głowica przestaje świecić w ogóle, to znaczy, że osiągnęliśmy tą temperaturę, która jest wymagana do wykonywania samego zabiegu. Sprzęt jest sprzętem medycznym, rehabilitacyjnym, sprzętem, który ma ponad 60 procedur, w tym leczenia bólu przewlekłego, bo czym jak nie zimnem. To zimno rzeczywiście bardzo nam się sprawdza. Zabieg jest krótkotrwały, czyli nie potrzebujemy dużo czasu, żeby go wykonać.
Mhm.
Wykonuje się go, tak jak powiedziałam, w wypadku tkanki tłuszczowej raz na 2 tygodnie, luźnej skóry raz na tydzień.
Efekty jak długo się utrzymują?
Efekty utrzymują się długo i żeby je po takim pakiecie 4-6 zabiegów podtrzymać, raz na miesiąc, raz na 2 miesiące robimy zabieg przypominający.
Mhm.
Jest to świetny zabieg dla panów, dla mężczyzn, którzy chodzą na siłownię, rzeźbią swoją sylwetkę A mają problem gdzieś ze zlokalizowaną tkanką tłuszczową, bądź też z luźną skórą, bo to wcale nieprawda, że tylko kobiety mają luźną skórę.
Oczywiście.
Panowie też na ten problem ich doskwiera rzeczywiście. I jest to zabieg, który jest krótki, efekty są po ujędrnianiu widoczne bardzo szybko. Ważna jest amplituda tych temperatur, w jakiej pracujemy. No i sam fakt, że teraz jest piękna, gorąca pogoda, a położyć się na takim zabiegu to naprawdę sama przyjemność.
Ten panel dotykowy dodatkowo wygląda jak w luksusowym samochodzie. Widać, że sprzęt jest zaawansowany. Czy można również ten zabieg stosować na skórę twarzy? Czy są jakieś przeciwwskazania?
Przeciwwskazania to jest ostra niewydolność wątroby, choroby nowotworowe, ciąża, okres karmienia, ale nie jest przeciwwskazaniem jakikolwiek rozrusznik, czy też elementy metalowe, implanty metalowe w ciele, dlatego że nie ma tu grzania, nie ma prądu, jest tylko temperatura. W związku z tym zabieg jest bardzo, bardzo bezpieczny. Zabieg przeciwwskazań jako takich nie ma rzeczywiście. Co najważniejsze, pora roku nie jest przeciwwskazaniem. Opalenizna nie jest przeciwwskazaniem. Ważne jest też to, żeby po tym zabiegu przedrenować organizm. I wtedy działanie sprzętu CRYOTSHOCK będzie szybsze. Będziemy mieć lepsze efekty, ale o tym ja zawsze mówię, żeby pamiętać o wysiłku fizycznym, o odpowiedniej diecie, o zabiegach i o drenowaniu organizmu. I to naprawdę efekty daje bardzo dobrze. No i też pamiętajmy o tym, że nie działamy od czasu do czasu, tylko pamiętamy całe nasze życie, żeby o siebie dbać i z zabiegów korzystać wtedy, kiedy jest taka potrzeba, ale zabieg za nas wszystkiego nie zrobi.
Czyli możemy wykonywać praktycznie na całe ciało. Przeciwwskazań jest bardzo mało, mało inwazyjny zabieg. Na buzie również możemy wykonywać?
Możemy wykonywać na twarz, mamy specjalne końcówki do oczu, na podwójny podbródek, gdzie może pojawić się problem tkanki tłuszczowej, ale również jeżeli chodzi o lifting twarzy, czyli poprawa owalu twarzy, ten zabieg trwa 18 minut, jest naprawdę bardzo skuteczny. Efekty widać od razu, bo tak jak powiedziałam, ujędrnianie, szybsze działanie, niżeli zwalczanie tkanki tłuszczowej.
Pigułkę informacji zaserwowała Państwu Kalina Ben Sira. Bardzo dziękuję. A teraz przenosimy się do bardzo smacznej pigułki. Kuchnia.